Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy o bogactwach naturalnych Ukrainy. W ostatnim czasie to się stało głośne po tym, jak Donald Trump stwierdził, że dostęp do złóż powinien być rekompensatą za wojenną pomoc. W tej chwili media prześcigają się w informowaniu nas o tym, jak niesamowicie wielkie bogactwa kryją się w ukraińskiej ziemi. Zresztą już wcześniej bardzo wiele razy można było się spotkać w publicznych wypowiedziach z takimi sugestiami, że tak naprawdę cała ta wojna jest wojną właśnie o surowce, że Putin chce podbić Ukrainę dla jej złóż oraz że Ameryka i Europa bronią Ukrainy, żeby mieć do nich dostęp. I faktycznie kryje się tu do pewnego stopnia realna ocena sytuacji, do pewnego stopnia ta wojna jest wojną o tego typu zasoby. Natomiast takie spojrzenie, że chodzi tylko o to, albo że chodzi o właśnie to, jest ogromnym uproszczeniem tematu. Tak naprawdę rzeczywistość tak nie wygląda i postaram się tutaj, bazując na zestawie faktów, udowodnić mój punkt widzenia i pokazać, że sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana niż tylko, że jest to po prostu wojna o zasoby. A zacznijmy od ustalenia, jakie te zasoby w ogóle są. Tutaj mamy stronę Ukraine Invest, to jest strona państwowa. Wy akurat na ekranie nie widzicie linka, ale to jest strona z końcówką gov.ua, czyli to jest państwowa strona informująca nas o tym, jak wygląda sytuacja geologiczna w Ukrainie i jest to oczywiście swojego rodzaju też przejaw propagandy. Możemy to nazwać po imieniu. Wszystkie państwa świata posługują się tego typu narzędziami wojny informacyjnej. To jest jedno z nich, ale weźmiemy je pod uwagę jako pierwsze. Tutaj mamy wymienione najważniejsze według autorów tego portalu i tego raportu surowce Ukrainy z dopisanym miejscem, które zajmuje Ukraina, jeśli chodzi, tutaj czytamy, objętość produkcji. I mamy tytan, szóste miejsce na świecie, magnez ósme, żelazo dziesiąte, kolejne Kolejne pierwiastki, kaolin, prawdę mówiąc nawet nie mam pewności, co to dokładnie jest. Grafit, uran, 10. miejsce, węgiel do palenia i koksujący, 13 i 12 miejsce, a także mamy tutaj takie ogólne statystyki, 2160 różnych złóż na terenie Ukrainy, z czego ponad 700 aktualnie okupowanych. Aktualnie dla momentu, w którym powstawał ten raport, ponieważ oczywiście sytuacja na polu bitwy cały czas się zmienia. Więc mamy tutaj podstawowe informacje, ale mamy też ciekawszy zestaw i ciekawszą mapę. Tutaj jest kolejny raport, powiększymy sobie tą mapę, a ja zniknę. Tutaj mamy mapkę bardziej precyzyjną, pokazującą, gdzie się te zasoby znajdują, podzielone kolorami, żebyście sobie to mogli zobaczyć. I faktycznie widzimy, że część tych złóż znajduje się w miejscach w tej chwili okupowanych, przy czym tutaj zwróćcie też uwagę na to, że nie ma tutaj złóż węgla. Mamy tutaj po lewej listę różnych ciekawych złóż, nie ma węgla. Gdyby tu na tej liście ten węgiel się znalazł, to oczywiście regiony Doniecka i Ługańska tu byłyby dodatkowo zaznaczone dość intensywnie, ponieważ tam się faktycznie spora część tych złóż znajduje. I mamy tutaj po prawej listę różnych pierwiastków, na przykład lit albo tytan, i mamy na żółto globalne rezerwy, procent globalnych rezerw i mamy także ranking tych rezerw, na przykład lit jest tutaj też sprytnie zaznaczone, nie światowa pozycja, tylko europejska. Numer 1 w Europie, jeśli chodzi o lit, albo 9. miejsce na świecie, jeśli chodzi o tytan. Tu też widzimy pewnego rodzaju manipulację danymi, bo tutaj jeśli jest wygodniej, to pokazują właśnie Europę, jeśli nie ma takiej potrzeby, to pokazują miejsce na świecie, natomiast na zielono także mamy globalną produkcję. Na przykład tytan 1% globalnych rezerw, 7% globalnej produkcji. Zauważcie, ta liczba 7% tytanu jest tutaj najwyższa i to wciąż jest 7%, nie 70%, tylko 7%. To oznacza, że 93% produkcji tytanu znajduje się w innych państwach i 99% znanych złóż także znajduje się w innych państwach. Lit 1 do 2% globalnych zasobów. Jeszcze będziemy tutaj wracali do pewnych kwestii związanych z tymi rankingami, ale faktycznie bardzo często to właśnie lit jest wymieniany jako ten pierwiastek, który sprawia, że Ukraina staje się tak ważnym kąskiem, ponieważ lit jest potrzebny do produkcji baterii litowo-jonowych, a w tej chwili jesteśmy świadkami ogromnej przemiany. Pisałem nawet kiedyś taki tekst, chyba jeszcze w portalu Gry Online, w dziale technologii, w którym na własnym doświadczeniu chciałem pokazać, jak się zmieniła nasza codzienność. Nasza codzienność jeszcze, kiedy ja byłem dzieckiem, polegała na tym, że bateria to było coś, co używaliśmy w pilocie do telewizora i 2 razy w roku w latarce. Koniec. W tej chwili, jeśli ja tutaj popatrzę na swoje biurko, to tutaj mam baterię od aparatu, słuchawki na baterię, aparat też leży, kamera GoPro jedna, druga na baterię, telefon mam na baterię, zegarek mam na baterię litowo-jonową. Baterie są wszędzie wokół nas, a dodatkowo pojawia się temat magazynów energii czy samochodów elektrycznych i faktycznie produkcja baterii staje się, w zasadzie już się stała, ale ma potencjał do tego, by jeszcze bardziej to znaczenie wzrosło, ale już teraz jest to przemysł strategiczny. Więc bardzo często się podkreśla, że to właśnie lit znajdujący się w Ukrainie to jest strategiczny powód, dla którego toczy się tam największa wojna w Europie od czasów II wojny światowej. Tylko że, no właśnie, to jest ogromne uproszczenie. Kiedy zaczęła się ta rewolucja? Myślę, że możemy tutaj powiedzieć, że mniej więcej w roku 2007, kiedy pojawił się pierwszy iPhone. Wtedy mniej więcej zaczęliśmy stawać się uzależnieni w naszym życiu codziennym od baterii litowo-jonowych. 2007, kiedy zaczęła się rosyjsko-ukraińska wrogość, kiedy zaczęły się działania polityczne mające na celu powrotne uzależnienie Ukrainy od Rosji. Osobiście stwierdziłbym, że tego typu działania miały miejsce przez ostatnie przynajmniej 500 lat, ale jeśli mamy być bardziej konkretni, to już w roku 2004 było to bardzo wyraźnie widoczne. Wtedy pomarańczowa rewolucja w Ukrainie bardzo zdenerwowała Putina, który Podjął wtedy ogrom różnego rodzaju wysiłków agenturalnych, propagandowych i tak dalej, by Ukrainę dalej sobie podporządkowywać. Ta historia jest dłuższa po prostu niż historia znaczenia litu w globalnej gospodarce. I to jest jeden z argumentów, który mówi nam o tym, że nie, Putin nie podbija Ukrainy tylko ze względu na jej surowce naturalne. Ale przyjrzyjmy się sytuacji z litem bliżej. Tutaj mamy w ogóle mapkę tych złóż litu. Ich nie ma aż tak dużo, są tutaj zaznaczone kółkami. Tutaj w okolicach Morza Azowskiego, tutaj w okolicach Pokrowska, tutaj bliżej centralnej Ukrainy, tutaj na północ od Odessy, gdzieś między Odessą i Kijowem, na terenach dalekich od linii frontu. I mamy też informację, że te rozpoznane złoża litu w Ukrainie to jest około 500 tysięcy ton. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Tutaj mamy Natural Resources Canada CA i patrzymy sobie na ten wykres. Tutaj jest stan wiedzy na rok 2022 i mamy światowe rezerwy litu według krajów. Chile 9 milionów 300 tysięcy, Australia 6 milionów 200 tysięcy, Argentyna 2 miliony 700 tysięcy, Chiny 2 miliony, Stany Zjednoczone milion, Kanada 930 tysięcy. Jeśli Ukraina faktycznie ma pół miliona, 500 tysięcy ton, to tutaj znajdowałaby się właśnie pod Kanadą na miejscu siódmym. To jest oczywiście dobry wynik. Jest to dość duże złoże. Czy jest ono kluczowe? Czy jest ono tak ważne, by ryzykować rozpętanie wojny nuklearnej? Zaryzykuję stwierdzenie, że nie. Że i Stany Zjednoczone mają większe zasoby, i kraje sojusznicze wobec Stanów Zjednoczonych mają wystarczająco duże zasoby. Dodajmy jeszcze tutaj państwa neutralne, takie jak Chile czy Argentyna, gdzie swobodnie można te zasoby kupować, inwestować w wydobycie. Biorąc pod uwagę Australię, która jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, te 500 tysięcy ton w Ukrainie to nie jest gra warta aż tak wysokiego ryzyka. Zresztą dodajmy tutaj, że także w Rosji, choć nie było jej na tej liście, także znajdują się zasoby. Tutaj mamy Springer Nature Link i czytamy sobie, patrzymy, tutaj mamy zaznaczone miejsce.
W Rosji, zgodnie z danymi US Geological Survey, jest przynajmniej 1 milion ton złóż litu. Dwukrotnie więcej niż te dane, które mamy dostępne na temat Ukrainy. I jeszcze sobie to do czegoś porównajmy. Mamy tutaj jeszcze w tym poprzednim źródle inną ważną informację, bo chodzi nie tylko o zasoby, które spoczywają pod ziemią, ale także mamy tutaj faktyczne zużycie. Ile się tego litu rocznie produkuje w roku 2022? To było około 130 tysięcy ton rocznie. Czyli wykorzystuje się zdecydowanie mniej niż jest w tych rozpoznanych złożach. I tutaj jeszcze bardzo ważna uwaga natury ogólnej. Jeśli mówimy o złożach różnych surowców, to musimy sobie zdać sprawę z tego, że my jeszcze nie mamy pełnego obrazu dotyczącego tego, ile tego wszystkiego leży pod ziemią i gdzie się te złoża znajdują. To oznacza, że istnieje bardzo duża możliwość, że w którymś momencie pojawią się złoża, których wcześniej nie znaliśmy i może się okazać, że w Stanach Zjednoczonych tego litu jest nie milion ton, ale 4 miliony ton. A w Rosji nie milion, tylko 2,5 miliona, bo po prostu ktoś zainwestuje w rozpoznanie, w poszukiwanie tego typu złóż i po prostu znajdzie kolejne. Ta praca polegająca na mapowaniu surowców jeszcze jest daleka od zakończenia i czeka nas jeszcze wiele niespodzianek. To jest istotne, ale jeszcze przejdziemy do tych rozważań za chwilę. Oczywiście na terenie Ukrainy znajdują się także inne cenne surowce, na przykład ten tytan, chociaż tak jak Państwu pokazywałem, no 1% globalnych zasobów to nie są takie ilości, które są strategiczne. W tym sensie, że ich zajęcie nie oznacza, że my mamy dostęp do tytanu, a cała reszta świata go nie ma. To tak po prostu nie zadziała. Są jeszcze tak zwane metale ziem rzadkich i tutaj posłużę się Wikipedią. Tu faktycznie ta nazwa ma sens, bo to jest 17 różnych pierwiastków z grupy skandowców, skand i itr oraz lantanowce, tutaj lantan, cer, prazeodym, neodym, promet, samar, europ i tak dalej. Faktycznie pierwiastki, których się używa niewiele, ale które potrafią odgrywać kluczową rolę w produkcji nowoczesnych technologii. Faktycznie są to rzadkie pierwiastki, nie wszędzie na świecie one występują, ale to też nie jest tak, że w Ukrainie jest ich najwięcej, czy że są tylko tam. Mamy duże zasoby rozpoznane w Chinach. Znowu istnieje ogromna szansa, że one znajdują się także w wielu innych miejscach, o których jeszcze nie wiemy. Ale są niemałe zasoby w Chinach, niemałe w Brazylii, w Indiach, w Australii, w Rosji, w Wietnamie, w Stanach Zjednoczonych i na Grenlandii. Faktycznie tutaj Grenlandia się nam pojawia i tutaj te wypowiedzi Donalda Trumpa dotyczące Grenlandii także dotyczą tej kwestii. I tu, prawdę mówiąc, nie udało mi się znaleźć jakichś konkretnych informacji na temat tego, jakie są te złoża w Ukrainie. Ile tych metali ziem rzadkich tam faktycznie jest. Natomiast tutaj możemy przejść do bardzo ważnych uwag natury ogólnej. Zacznijmy od tego, że generalnie surowce są dostępne pod naszymi stopami w wielu różnych formach, na wiele różnych sposobów one występują. Rozpuszczone w wodzie, zakopane pod ziemią w formie rozlicznych rud i tak dalej. Sam fakt, że w jakimś miejscu znajdują się złoża, wcale tak naprawdę nie musi oznaczać, że są to bogactwa. W tym sensie, że ich wydobycie jest opłacalne. I tutaj trzeba by zdecydowanie lepiej niż ja znać się na tym temacie i zastanowić się nad każdym takim złożem oddzielnie, uwzględniając różne niuanse dotyczące szczegółów geologicznych, geograficznych, logistycznych i tak dalej, żeby określić, czy dane złoże faktycznie opłaca się wydobywać, eksploatować, czy nie ma to ekonomicznego sensu. I tutaj faktycznie trzeba zwrócić uwagę na to, że Ukraina przez długi czas miała możliwości, by po prostu wpuścić inwestorów na swój teren, żeby oni te surowce wydobywali i część z nich faktycznie była opłacalna do wydobycia i przynosiła dochody, i był to węgiel, było to między innymi i żelazo, i właśnie wspomniany tytan. I gdyby to faktycznie było takie Eldorado, o którym się teraz często z wypiekami na twarzy mówi, to dużą część tych surowców już by wcześniej wydobywano.
A póki co Ukraina po prostu takim surowcowym Eldorado się nie stała. Oczywiście po wybuchu wojny w 2014 roku to było bardziej skomplikowane, ale od momentu osiągnięcia przez ten kraj niepodległości do 2014 roku minęło ponad 20 lat i był czas, by wpuścić tam na przykład rosyjskich specjalistów za czasów Janukowycza, po prostu przekazać im za łapówkę te złoża, żeby sobie wydobywali. I to, nawet jeśli się działo, to nie na tak wielką skalę, o której w tej chwili się opowiada. I jeśli faktycznie dojdzie do zakończenia wojny, do jakiegoś podziału terytorialnego, to należy założyć, że tutaj sytuacja nie zmieni się kardynalnie. To znaczy ani Rosja nie będzie wkładać jakichś ogromnych środków w to wydobycie, ani świat zachodni także nie znajdzie tu jakichś gigantycznych bogactw, które po prostu łatwo przyniosą olbrzymie dochody. One przyniosą dochody. Faktycznie przemysł wydobywczy jak najbardziej jest dochodowy, ale nie aż tak, jak się niektórym wydaje. Kiedy czytacie te głośne nagłówki o tym, jakie setki miliardów dolarów leżą pod stopami Ukraińców, to tutaj trzeba się nad tym poważnie zastanowić i pomyśleć, czy faktycznie złoża naturalne dają we współczesnej gospodarce tak olbrzymie bogactwa. Jeśli poświęcimy chwilę na przemyślenie tego tematu, to możemy dojść do wniosku, że najbogatsze państwa to nie są te, które dysponują ogromnymi złożami naturalnymi, faktycznie takie jak chociażby Brazylia, która posiada potężne złoża chociażby tych metali ziem rzadkich, Wietnam, Rosja, Indie, to nie są aż tak bogate kraje. Bogate kraje to te w tym momencie, które wykorzystują tego typu surowce do produkcji towarów wysokotechnologicznych. I jeśli możemy tutaj już wybiec trochę w przyszłość, to należy stwierdzić, że na przykład na bateriach najbardziej wzbogaci się nie to państwo, które ma największe złoża litu, tylko to państwo, na terenie którego zostanie opracowana technologia baterii, które nie potrzebują litu, które wykorzystują ogólnodostępne, tanie surowce do stworzenia wysokiej jakości baterii. Tutaj ta myśl technologiczna będzie o wiele bardziej opłacalna. Więc to jest bardzo ważna, tak jak wspomniałem, uwaga natury ogólnej. Nie wiemy tak naprawdę, jak wygląda opłacalność wydobycia na terenie Ukrainy chociażby tego litu czy metali ziem rzadkich, bo póki co jeszcze te działania wydobywcze nie zostały podjęte na dużą skalę i może się po prostu okazać, że nie będzie to tak opłacalne, jak się niektórym w tej chwili wydaje. A dodajmy do tego, że jest wiele miejsc na świecie, w które można inwestować o wiele łatwiej niż w Ukrainie. Wojna jest szalenie drogim zajęciem i jeśli Rosja wywalczy sobie te złoża, to nie osiągnie wystarczająco wysokiej stopy zwrotu w porównaniu do na przykład inwestowania we wspomnianej Brazylii, Indiach czy Chile. Jeśli Rosja po prostu zadbałaby o dobre relacje międzynarodowe, mogłaby zainwestować w kopalnię w Chile i po prostu wydobywać lit tam. I byłoby o wiele taniej niż gdyby zdobyli te złoża na terenie Ukrainy, zwłaszcza że jeśli faktycznie zostanie osiągnięty terytorialny kompromis i część terenów ukraińskich będzie okupowana, to okej, Rosja będzie wydobywała lit chociażby w pobliżu Pokrowska, ale jednocześnie będzie musiała wydawać duże dodatkowe środki na to, by cały czas szykować się na obronę tych złóż, bo w każdej chwili będzie istniało ryzyko, że Ukraina poczuje się silna, na Rosję napadnie, żeby odzyskać swój teren. To się nie kalkuluje. W dzisiejszej rzeczywistości, w której uzbrojenie kosztuje miliony i miliardy dolarów, bo jest bardzo zaawansowane technologicznie, nie opłaca się zdobywać terenu po to, żeby na tym terenie wydobywać surowce. Oczywiście osiągnie się w ten sposób zyski, jednak o wiele mniejsze niż gdybyśmy te zyski wypracowywali na terenach bardziej stabilnych politycznie. Jeśli Rosja te pieniądze, które włożyła w podbój Ukrainy, włożyłaby w rozpoznanie swojego własnego terenu i inwestycje w infrastrukturę wydobywczą i logistyczną, niemal na pewno osiągnęłaby większe zyski. Więc tutaj należy stwierdzić, że tak naprawdę walka o te surowce jest jakiegoś rodzaju dodatkiem. Putinowi zależy na wielu różnych kwestiach, które składają się w ogólny cel reaktywacji imperialnego statusu Rosji. I oczywiście bogactwa naturalne są jednym z elementów układanki. Putinowi zależy na tym, żeby On miał dostęp do tych surowców, żeby mógł swoim wiernym ludziom oddać te kopalnie litu, żeby oni mogli tam kraść i się z nim dzielić. Jemu zależy na tym, żeby przejąć ukraińskie pola uprawne, żeby sprzedawać stamtąd pszenicę i znowu dzięki temu zdobywa wpływy i bogactwa. Jemu zależy na zasobach demograficznych. Jeśli spełniłby się jego wymarzony scenariusz, w którym w lutym 22 roku po prostu by wszedł na teren Ukrainy i łatwo ją zajął, to zyskałby dziesiątki milionów nowych poddanych. W ten sposób ratując sytuację demograficzną swojego państwa. Zdobywając Ukrainę, zyskałby także lepsze położenie strategiczne, porty morskie, granice z państwami europejskimi, możliwość wpływania na Unię Europejską poprzez chociażby wywieranie presji przez szkolenia wojskowe na granicy z Polską i Rumunią, stacjonowanie we Lwowie oddziałów rakietowych z rakietami Iskander i tak dalej, co dałoby mu lepszą pozycję negocjacyjną i właśnie możliwość naciskania na Europę, co wszystko sprawiłoby, że mógłby się poczuć jako ważny gracz na międzynarodowej arenie i mógłby stwierdzić, że odbudował w ten sposób imperialny status Rosji i w ten sposób cofnął czas, wrócił do tych czasów radzieckich, carskich i że zapisałby się wtedy w historii jako zjednoczyciel ziem ruskich, prawdopodobnie Białoruś po Ukrainie byłaby następna i on by po prostu czuł się ze sobą dobrze, bo zrealizowałby swoje ambicje. I jeszcze raz to powtórzę, tak, na surowcach by na pewno Rosja zarabiała, tak, to na pewno też jest jeden z powodów, dla których Ukraina została napadnięta i jeden z powodów, które sprawiają, że świat chce tę Ukrainę bronić, ale to jest po prostu jeden z wielu elementów, a nie żaden wielki, ukryty przed naszymi oczami spisek, to nie jest żadna spiskowa historia, w której my nie dostrzegamy ukrytej prawdy. To jest po prostu dodatkowy element, na którym zależy wielu różnym stronom tego konfliktu, ale jeszcze raz to powtórzę, w XXI wieku bogactwa naturalne, choć wciąż pozostają ważne, to nie są jednak tym najważniejszym, głównym źródłem dobrobytu. Gdyby Putinowi faktycznie zależało na korzyściach ekonomicznych, on te wszystkie pieniądze, które wydał na wojnę, powinien wydać na badania, naukę, uniwersytety, Rozwój technologii, przyciąganie utalentowanych jednostek z całego świata, żeby w Rosji powstawały technologie. Ale zamiast tego wybrał zupełnie inną drogę, która jest drogą archaiczną, ale to jest też starszy człowiek i nie będziemy od niego wymagali, by rozumiał dzisiejszą rzeczywistość. Żal tylko, że ze względu na jego niezrozumienie umarły dziesiątki tysięcy, setki już tysięcy ludzi. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.